No to wrócę jeszcze trochę do tego czasu, kiedy mama cię trenowała. To opowiedz trochę właśnie o tej relacji, jak to wygląda, no bo miałam gdzieś tutaj gości, gdzie pary nawzajem jakoś tam ze sobą współpracowały, no ale taka relacja mama-córka to jeszcze tutaj takich rozmów nie miałam, a więc opowiedz trochę, jak to wygląda.
No, że tak powiem, było to bardzo komfortowe pod tym względem, że tak naprawdę 24 godziny na dobę mam kontakt z trenerem, więc czy to na siłowni, czy to w domu, tak naprawdę jak chciałyśmy zrobić właśnie czeka formy, no to ja po prostu mówiłam, czy może mnie zobaczyć, tak.
Schodziłam do salonu. <laughs>
I no, odpowiedź miałam tak naprawdę od razu, jakieś zmiany zarządzane, czy to właśnie wyjazd na zawody, to tak samo towarzyszyła mi tak naprawdę na każdym starcie, więc no, było to bardzo komfortowe. Jedyne co to ja do siebie mam takie troszeczkę zarzuty, że czasami potrafiłam, że tak powiem, orać jeden temat, a dlaczego, a po co i tak dalej, a osobie jednak nie aż tak bliskiej bym raczej po prostu się dostosowała do tego, co ona powie i przemyślała 10 razy, jak o coś zapytam.